Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewica, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwa, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Cnota, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami.
Panno sławiona, módl się za nami. Panno pobożna, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławnych pobożności, módl się za nami. Królowo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo Aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez skazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo wniebowzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Raduj się, wesel Panno Maryjo, alleluja, bo zmartwychwstał Pan Alleluja. Módlmy się. Boże, któryś raczył weselić świat przez zmartwychwstanie Syna swego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, daj prosimy, abyśmy przez Jego rodzicielkę Maryję Pannę dostąpili radości życia wiecznego. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Kochani bracia i siostry, usiądźmy jeszcze. Moi drodzy, podczas nabożeństw majowych, jak ci, którzy łączą się z nami, śledzicie, wy tutaj obecni, zatrzymujemy się w miejscach szczególnych, które wybrała sobie Matka Najświętsza. A wybrała sobie tych miejsc bardzo wiele. Wciąż przychodzi do nas i jakże często w tych ostatnich czasach, w czasie objawień, widzimy Matkę Bożą zasmuconą. Matkę Bożą, która przychodzi i czasami w znakach, kiedy ona też chce nam powiedzieć, w tym znaku, nic nie mówiąc. Wczoraj mówiliśmy o objawieniach w Montichiari, Róży Duchownej, a więc modlitwa za kapłanów. Mówiliśmy w Schio, jesteśmy we Włoszech, byliśmy w Belgii, we Francji. Ale moi drodzy, zatrzymując się dalej na terenie Italii, dzisiaj piątek, szczególnie więc chcemy udać się z Maryją cierpiącą, bo tak można by nazwać. Udajmy się więc na Sycylię, Syrakusy, niedaleko wielkiego wulkanu, jeden z największych w Europie wulkan, który ma 260 kraterów, a więc tyle nieustannie co jakiś czas wybucha. Ludzie tam żyją w jakimś nieustannym zagrożeniu, ale ona właśnie tam przyszła. Przyszła do Syrakuz w 1953 roku w tym znaku szczególnym, bo tam powstało piękne sanktuarium, znak płaczącej. Ona, Maryja płacząca. Jest to jedyne sanktuarium w świecie, gdzie uznano cud płaczu, czyli cud łez. To jest cudowne, że mogli te łzy zbadać, przeanalizować. I Matka Boża płakała przez 3 dni w różnych godzinach w domu Antoniny i Angela Janusso. Rozpoczęło się to wszystko, rozpoczęło się pod koniec sierpnia, kiedy 29 sierpnia i przez 3 dni Zwykłe małżeństwo otrzymali w prezencie ślubnym płaskorzeźbę. Identyczna płaskorzeźba, którą otrzymałem właśnie w Syrakuzach. W tyle za tą płaskorzeźbą jest właśnie chustka, która została pomoczona w tymi łzami Matki Bożej. W 2016 roku minęło 63 lata. To można sobie policzyć, ile teraz od tamtego wydarzenia. A w roku jubileuszowym właśnie szczególnie uczczono też w tamtym sanktuarium jubileuszu miłosierdzia. Bo oto Matka Boża przychodzi jako matka, można powiedzieć, miłosierdzia, ale cierpiąca. Te łzy widziało setki tysięcy ludzi. Mogło ich dotknąć tych łez. Więcej. Mogli niektórzy skosztować. Po analizie łzy ludzkie. 3 dni płakała. Również święty Jan Paweł II udał się do tego sanktuarium, ale wcześniej jako kardynał. Jedyne sanktuarium, więc możemy powiedzieć, że Matka Boża płacze. Bolesna, płacząca i przychodzi właśnie w takich znakach. Przed dzisiejszym nabożeństwem otrzymałem fotografię oraz film z Rumunii. W jednej z parafii od kilku dni przed parafią stoi figura Matki Bożej z Fatimy. I w jednej z parafii płacze Matka Boża łzami. Ocierają łzy, ona wciąż płacze. Tamtejszy biskup w Rumunii już zapowiedział modlitwę i prosi, aby tę figurę przyniesiono do biskupstwa. Rozpoczął się płacz przed niejedną zwykłą parafią. Kochani moi, żyjemy w czasie bardzo trudnym, w czasie wielu apostazji, w czasie wielu odejść kapłanów, Wielu odchodzi kapłanów. W czasie, kiedy wielu młodych zatraciło sens życia. Bodaj dzisiaj otrzymałem informację również i prosili o modlitwę tylko z jednej miejscowości koło Bergamo we Włoszech. W ciągu 2 miesięcy 5 osób popełniło samobójstwo. Młodych w wieku 19. Dzisiaj pochowali drugiego młodego chłopca, 19-letniego. Przedwczoraj w Toruniu młoda dziewczyna 15-letnia skacze na dół w jednej z galerii i popełnia samobójstwo. Wielu młodych, żyjemy w czasie pandemii, kiedy tym skutkiem ubocznym jest również to, czego szatan tak bardzo chciał, aby ludzie weszli w jakąś pustkę, osamotnienie, aby weszli w jakiś moment depresji, która sprawia, że człowiekowi nie chce się żyć. Więcej, że chce skończyć z tym życiem. Dlatego tym bardziej prosimy Cię, Panie Jezu, przychodzimy, wiemy, że Maryja płacze, że roni łzy nad nami, bośmy się stali niewierni, bośmy odeszli, bośmy zapomnieli, bo w tyle zna w nas pychy, złośliwości. A Pan Jezus dzisiaj w Ewangelii pyta nas o miłość. Dam wam Ducha Świętego, Ducha Pocieszyciela, po to, abyście sobie wszystko przypomnieli, to, co wam mówiłem. Ale najpierw, abyście przypomnieli sobie o tym pierwszym, o miłości. Matka Boża płacze, bo ludzie przestali kochać, bo ludzie stali się bardzo fałszywi. Oszukują się, nie ma już szczerości. I wśród najbliższych, w rodzinach. Nie ma przyszłości świat. Nie ma żadnej przyszłości, jeśli my dzisiaj nie powrócimy do tej pierwszej miłości, do której nas Bóg zaprasza, Matka Najświętsza. Dlatego dzisiaj, w ten piątek, poprzedzający Wigilię Zesłania Ducha Świętego, spoglądamy na Pana Jezusa, który dał nam tego Ducha Świętego. I prosimy, Panie, umocnij nas. Ale spoglądamy na Matkę Najświętszą. Maryja. I może te słowa dzisiejsze zakończę modlitwą do Matki Bożej płaczącej w Syrakuzach, płaczącej wtedy i płaczącej dzisiaj, łzami, które my nie widzimy, ale one wciąż płyną po jej twarzy. O Madonno łez, wejrzyj z matczyną dobrocią na ból świata. Osusz łzy cierpiącym, zapomnianym, zrozpaczonym, ofiarom różnorakiej przemocy. Wyproś dla wszystkich łzy nawrócenia i nowego życia, żeby one otworzyły serca na odradzający dar Bożej miłości. Wyproś dla wszystkich łzy radości po doświadczeniu głębokiej czułości Twojego Syna. Amen.
Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona,
O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza,
Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Pierwszym Nowym Testamentem stary ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte, nie dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi, po wszystkie Dni niech podaje wiek wiekowi, hymn triumfu dzięki czci, a równemu im duchowi, niechaj wieczna chwała brzmi. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty przez paschalne misterium Chrystusa odkupiłeś wszystkich ludzi. Zachowaj nas dzieło swojego miłosierdzia, abyśmy nieustannie czcząc tajemnicę naszego zbawienia, mogli osiągnąć Jego owoce. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi.